Siema! Witamy razem z Anią naszych wszystkich oglądaczy. I patrzcie, gąsienica iglasta albo
Kolczasta.
kolczasta, jeżowata. Następny dziwny stworek w naszej kolekcji filmowej, którego chcemy wam pokazać. Kurczę, jak tak przybliżysz, to to strasznie wygląda.
Nie chcę, żeby ona tam spadła, wiesz?
Nie spadnie.
A patrz, jak ona do tych moich palców.
Czekaj, czekaj, bo ja nie umiem, ona się rusza, ja nie umiem o, ułapać, o, teraz, o. Ania się przyzwyczaiła do tych robaków już. <laughs> Do tego robactwa, czy do tych dżdżownic, czy gąsienic, ślimaków.
Ale ona jest czarna, ale ona ma tak jakby takie białe, w środku białe takie kropeczki, centki. Nie wiem, czy to widać.
No właśnie. Widać, ale kurczę. Ostrość nie umiem złapać, ale widać te cyntki. Ile to różnych gatunków tych gąsienic. Była agresywna, była włochata, teraz jest iglasto. Ale widać te kolce takie. Normalnie kolce. Dobrze, Aniu, odłożymy gąsieniczkę.
Damy tak na trawkę.
No, odłóż gąsieniczkę.
Czekaj, żeby ona chciała iść sobie teraz. Damy ją może.
Normalnie na tynią daj.
No, ale nie chcę tak blisko, żeby ją tam nic nie rozjechało, wiesz? Czekaj, może na trawkę? A nie, nie na to, na to może. Czy ona tu będzie chciała? O, to może, tu.
Dobra. To by było na razie tyle odnośnie gąsienicy, Aniu. My lecimy dalej, co? My lecimy dalej.
Przełożyłam ją na trawkę. Teraz sobie chodzi po trawce.
No, to fajnie. To my lecimy dalej. Pozdrowionka dla naszych wszystkich oglądaczy.
Ode mnie oczywiście też gorące pozdrowionka. I chciałam też wspomnieć, że te zwierzątka, które do tej pory nakręciliśmy, czyli ślimaczki, te gąsienice, żadne z tych stworzeń nie ucierpiało. Gorzej z nami, bo często nas gryzą komary. Po naszemu kopruchy.
No.
Pozdrawiamy Was serdecznie. A patrz, jak tu ładnie. Tak, zrób takie słoneczko zachodzące.
My lecimy w stronę zachodzącego słońca. Jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich naszych oglądaczy, subskrybentów. Trzymajcie się zdrowo i siema.